Nazywane miastem grzechu, znane z hazardu, rozrywek dla dorosłych, czy wielkich gal bokserskich, które transmitowane są na cały świat.
Jest i pada rywal! Coś nieprawdopodobnego!
Jakie właściwie jest Vegas? Hazard jest tutaj traktowany jako wyjście na pizzę. Tu nikt się nie pyta, co robimy wieczorem, raczej w którym kasynie się widzimy. Nie byliście w Paryżu, Wenecji czy Kairze? Nie szkodzi. Wszystkie te atrakcje znajdziecie przy Las Vegas Strip, 6-kilometrowej ulicy, na której nie wiedzieć czemu wszystkie te zabytki spotykają się na kawę. Przejdziecie obok wieży Eiffla, wzniesiecie toast na dachu Caesar Palace, obudzicie się z tygrysem w pokoju. Kto wie? Jedno jest pewne. Sceny z Las Vegas nie będą już tylko kadrami z filmu. Będą miejscami, w których postawiliście stopę, w których poczuliście zapach. Tylko tutaj jedyna legalna droga na drugą stronę ulicy prowadzi przez kasyno. Jeśli naprawdę chcesz się dowiedzieć, jakie jest Las Vegas, musisz się tam po prostu wybrać. I pamiętaj.
Remember, what happens in Vegas stays in Vegas.
To była długa noc.